Cześć, dzień dobry. Dzisiaj przetestujemy sobie maseczkę koreańską, taką oto do włosów Bling Bling Ponytail Hair Mask od firmy Hip Chic. Tak, jest to maseczka koreańska. Dostałem ją w Rossmannie na bardzo fajnej promocji, bo kosztowała raptem tylko 7 zł, więc mówię, biorę, przetestuję, zobaczymy. Mam nadzieję, że coś zdziała na te moje przesuszone włosy. No i okej, jest to maseczka wygładzająca do włosów suchych, zniszczonych i pozbawionych blasku. Luksusowa, intensywna, lecz lekka maska do włosów zawierająca wzmacniające mleczko pszczele oraz odżywcze masło shea. Połączona ze złotymi olejkami arganowym z oliwy z oliwek i bergamotki. Maska poprawia wygląd suchych włosów. No to spoko. Puszących się oraz zniszczonych, intensywnie je odżywiając i dodając im blasku. No i super. Dobra, mam nadzieję, że naprawdę ta maska będzie na tyle superancka, że zrobi coś mi z tymi włosami. Ostatnio są jakieś takie niesforne, każdy rośnie w swoją stronę, są bardzo przesuszone z racji tego, że bardzo często je ostatnio właśnie farbuję i zmieniam kolor, więc mówię, biorę, przetestuję i jeśli się sprawdzi, ok, superancko. No i dobra, sposób użycia. Zwiąż suche lub mokre włosy w niski kucyk. No jestem ciekaw, jak ja mam to cokolwiek związać w jakikolwiek niski kucyk. Boże. Ja mam za mało tych włosów, żeby cokolwiek z nimi zrobić. Ale dobra. Mam gumkę. Mam gumkę, robię jakikolwiek kucyk. Boże, przecież mi to wyjdzie jakaś palemka. Jakaś palemka. Wszystkie włosy nie... <laughs> Ale... O Boże, dobra. Okej. Umieść kucyk w specjalnej masce z tkaniny. To tak, to był drugi krok. Zabezpiecz maskę, zawiązując ją na kucyku załączoną gumką. Taki kucyk, tyle włosów ma mi się tylko zregenerować? No bez przesady. Delikatnie masuj kucyk w masce z tkaniny, aby substancje aktywne równomiernie się rozprowadziły. Pozostaw na 15-30 minut, po czym usuń maskę. Nie spłukuj. Okej, nie spłukiwać, bo ja już bym spłukał. Okej, otworzymy, zobaczymy, jak ona się w środku prezentuje. Mam nadzieję, że jest to spora. A gdzie oni tu dali gumkę? Nie ma żadnej gumki. Oszukali mnie. Pisali, że będzie tu gumka. Specjalną... Aha! Boże! Patrzcie, jaka gumka. To nawet gumka nie jest. Ale jaja.
Okej, <laughs> tak to wygląda. Bardzo dziwna maseczka. Znaczy bardzo dziwna. Ja myślałem, że ja w to włożę głowę, ale niestety nie włożę głowy. Więc ja nie wiem, czy ja po prostu bym tego sobie nie rozciął delikatnie i nie nałożył właśnie tutaj na tą górną partię głowową. Więc, aha, i tu są jakieś paski. W środku znajdują się substancje aktywne, właśnie ten cały krem, nie wiem jak to nazwać, ale ja... No dobra, muszę to jakoś rozciąć. Mam niestety tylko takie małe nożyczki przy sobie. No to chciałem zrobić sobie test maseczki. Wyszło to oczywiście przekomiczne. O Boże. Tyle zabawy. Tyle zabawy i na nic. Tyle zabawy i na nic. Dobra, coś tu rozciąłem, coś naciąłem. Dobra. <laughs> I co, mam takiego pampersa zużytego tutaj wrzucić? No nie wierzę. Nie wierzę. Nie wierzę, że tak ma wyglądać maseczka. A to jest, wiecie co, moja wina, bo nie doczytałem. Ja cię kręcolę. Dobra, masuję tą głowę. Ta gumka spadła. To też. Ja chyba po prostu, wiecie co, całą tą zawartość nałożę. O, tak po prostu wcierając to w skórę głowy. No powiem wam, rozczarowałem się tą maseczką. Naprawdę. Ale z drugiej <laughs> strony nie doczytałem. Kto tak naprawdę robi maseczkę na kucyka? Na kucyka. No widzieliście, u mnie ten kucyk tyle miał. No. Ze 3 cm, może maksymalnie 5. Dobra, mam nadzieję, że wszystko udało mi się wmasować. Ja tu wmasuję w całą resztę. No i dobra. Pozostawiam teraz tą maseczkę na 15-30 minut. No i przyjdę do Was z rezultatami. Mam nadzieję, że to będzie warte rozcięcia tej maseczki i no zobaczymy, jak to później będzie się prezentowało po tych właśnie, po tym. Tak, jak to będzie się prezentowało po tym czasie. Ok, moi drodzy, wracam po około 20 minutach. Ja i mój 3-centymetrowy kucyk. Zdajmy to. Powiem wam, fajne w dotyku są te włosy. Fakt faktem, nie przeschnęło to jeszcze na tyle. No, niestety przez ten kucyk będę miał odgniot na włosach, no i one się będą wtedy tak niesfornie układały. No ale nie o to chodzi. Maska spoko. Tutaj boki są bardzo przyjemne w dotyku. No niestety minusem jest to, że nie doczytałem, że jest to maseczka na kucyk. No i to niestety już wygląda jak taka zużyta pielucha. Tu jeszcze jakieś pozostałości na samym dole są, więc no domyślcie się, co może tutaj być w takiej pieluszce.
Zamysł był niby spoko, no tak jak Wam mówię, minusem było to, że nie doczytałem, że jest to maseczka na kucyk, ale miłe w dotyku są te włosy. Naprawdę bardzo, bardzo przyjemne. Teraz pytanie brzmi, czy to jest luksusowa maseczka? Wątpię. Czy intensywna, lekka? No, nie obciążyła mi jakoś tych włosów. Nie obciążyła, więc jest ok. Co tutaj dalej nam producent zapewniał? Maska poprawia wygląd włosów suchych. No, podyskutowałbym, no na pewno lepiej wyglądają niż wyglądały. Nie puszą się. No, może być, może być, ja nie narzekam. No tak jak mówię, nie zachęca to do założenia ponownie. Ja oczywiście, wiedząc jak to teraz wygląda, wcześniej pewnie bym to tylko wywinął, nałożył ten nadmiar maski właśnie na skórę głowy i wmasowałbym to. Pewnie zastosowanie jest takie samo, no ale jeśli ktoś ma dłuższe włosy, to ten kucyk jak najbardziej można tu sobie zawinąć. No gumka taka średnia. Myślałem, że to będzie coś typu takiego, a tu no niestety takie różowe, różowe małe badziewko. 7 zł w Rossmannie. Jeśli jesteście ciekawi tej maseczki, możecie ją kupić. Nie jest to jakiś must have, no ale ja się bawiłem przednio. Ok, jeśli podobał Wam się ten test maseczki, pamiętajcie o łapkę w górę, o subskrypcji kanału. No i co, widzimy się w kolejnym filmie. Trzymajcie się i do następnego. Cześć!